Siemanko, witam Was. 28, zaraz sobie datę sprawdzę. Tak, 28 dzisiaj jest, 29 czerwca 2025. Mój szósty Ultrace, piąty, na którym się wystawia. Chyba najgrubsza taka tego typu impreza w Polsce. Na pewno najgrubszy Ultrace, na jaki do tej pory byłem. Wreszcie nie mamy wielkiego skwaru. Słuchajcie, chciałbym Wam pokazać, jak wygląda moje stoisko. To jest takie, no po prostu, powiedzmy, najbardziej wypasiona wersja, bo no na inne zloty nie zawsze tyle towaru ze sobą biorę. Także chodźcie, rzucimy szybko okiem, ale może najpierw zanim to zrobimy, powiem Wam, z kim jestem, bo z reguły na stoiskach nie wynajmuję, nie biorę tego sam, tylko często gęsto jestem z kimś. Dzisiaj jestem z firmą JBM, tu macie logo, tu macie logo, tu jest Kuba. Siema, siema Kuba. Kuba, słuchaj, dwa zdania powiedz, co wy w ogóle robicie, dla kogo, co dostarczacie, coś o firmie, no, dla widzów.
Cześć, witam serdecznie. Zajmujemy się przeróbkami samochodów. Generalnie robimy konwersję. Tak jak generalnie konwersja bodykity, zderzaki, spoilery, felgi, wydechy.
Konwersję co? Co to znaczy? Czyli co, przychodzi ktoś do was, a tak parę pytań ci zadam. Przychodzi ktoś do was takim standardowym golfikiem, ma być nisko, szeroko i głośno.
Dokładnie. Jest tutaj nisko, szeroko i głośno. Moc tak samo też jest.
Mhm.
Przerabiamy na przykład starą G-klasę na nową.
O, faktycznie tak, były jebać taką czarną.
Dokładnie. S-klasę tak samo możemy przerobić wnętrze, z zewnątrz na nowszy model. Także 221 na 223.
Szeroki przekrój. No i co, oczywiście jeszcze części też coś można sobie pozamawiać.
Szeroki przekrój. Oczywiście części. Sprzedajemy części, downpipe'y, felgi, zderzaki, spoilery.
Co? Tak.
Także to wszystko jest w naszej ofercie.
I co, całe info na waszej stronie. No to super, dziękuję, dziękuję ci bardzo.
Dokładnie, zgadza się. Dzięki serdeczne.
Cześć.
Cześć.
Poczekaj, no to poczekaj. No jest, nagrywa się.
No nagrywa się.
No bo tutaj Kuba, co ty chciałeś? 212 twoja, tak?
212, mam przednika.
No, przykład właśnie, przykład jest najlepsza opcja.
Dobrze.
Pokaż tu Kubie do tego, co zrobiliście z 212. Potem najwyżej to wrzucimy na ekran, jak wyślesz, nie?
Tak, no.
No.
Proszę bardzo, tutaj 212 zostało przerobione na 213.
Czekaj.
Co ty gadasz?
Aha.
Ja pierdolę. Nagramy powietrze?
No.
No to dobra, czekaj, tylko muszę go dziada zapalić. Jak się to nagrywa, to od razu powiem, że <laughs> jest głośno. Jak zrobił mi właśnie temat tego powietrza, to wam więcej powiem. Firma wykonała to Funky Garage. To, że jest głośno, to nie ich wina. To jest po prostu bus. Zwykły blaszek, więc tak jest. Musimy chwilę poczekać, bo teraz się dobija, mamy 140 PS i nabijemy na 170. Teraz się będzie nabijało jeszcze, jeszcze, jeszcze dłużej.
No nie, Dawid, po co założyłeś era do transportera?
Powiem tak. Dlaczego pies liże jaja?
Bo może.
Bo może, może.
<laughs> To ja tak samo dlatego założyłem rajda. Nie, żartuję sobie oczywiście chamski dowcip, ale założyłem dlatego, że po prostu mi się to będzie przydawało, wiesz? Dlatego założyłem.
Dobra, ale właśnie do czegoś będziesz?
Dlaczego mi się będzie przydawało? Ja mieszkam na wsi.
Normalny transporter.
Tak, normalny transporter na dwudziestkach, ale mieszkam na wsi, mam staw.
No.
Czasami pasuje mi na przykład tam wylecieć, żeby sobie czegoś nie uszkodzić. No to podnoszę go na maksa. Często wożę coś załadowane, więc z tyłu mi już przycierało.
Okej.
Podnoszę sobie dupę, zapinam RS-a na lawetę z tamtym, no to sobie dobijam wtedy przód na 50 PSI, z tyłu na 110, a jak chcę sobie dobrze dopasuję na przykład na autostradzie, no i lecę takim stensowym wozem, nie? Więc dla wyglądu jest zajebiste, nie?
Szalone.
Firma, polecam, firma Funky Garage, Ludźmierz koło Nowego Targu, Kuba robi mega robotę.
Szalone.
My to odebraliśmy w czwartek, rano. Ja tutaj w czwartek chciałem.
O.
No i wszystko działa, wszystko jest zajebiście. I patrz.
Zwykły transporter
Masz, kurda, nie wiem, czy połączony jestem. I zobacz.
z aplikacji.
Tak, i sobie dopierdzielasz na przykład, masz 5 różnych wersji, nie? I patrz. I patrzcie teraz się na auto. Tryb 5, czyli totalna będzie gleba. Tył schodzi jeszcze niżej teraz niż przód. No. Nieźle, nie? Z tyłu się chowa bardziej. No bo z tyłu po prostu tu mam nie takie te, jako tego, bo nie przewidywałem tu wcześniej era, nie? No. No ale tak to kurde wygląda, nie? No i na przykład patrz.
Abstrakcja totalna.
Zobacz, ładuję sobie lawetę, czyli przód zostawiam na samym dole, a zależy mi na tym, żeby zmniejszyć kąt natarcia, nie? To dupę mu daję do góry. Zaraz się pewnie kompresor włączy, już się włącza, nie?
Ale nad zasuwa to.
No i podnoszę sobie wtedy przód lawety, mam mniejszy kąt natarcia i wjeżdżam RS-em.
Okej, szalone.
A potem dowalam przód, wiesz.
Co się stało?
<laughs>
Zjebam, przejdziemy, kurwa.
No, tylko no, tu jest duże miechy są, więc też kompresor trochę pracuje, nie?
Ty masz za dużo zarobiste.
No, dziękuję.
Podoba mnie się.
Dziękuję. Tam występuje spożycie herbaty na zapleczu, więc nie musimy tego pokazywać. <laughs> Dobra, co jest jeszcze z nami? Nie wiem, co to tutaj robi z nie moimi hamulcami, ale Jagody samochód też, to jest nie pierwszy zlot, że jesteśmy z Karolem. Zresztą sporo moich widzów na pewno zna mnie też z kanału Karola, bo tam mnie poznaliście. Dobra, lecimy dalej. Tutaj co jest w samej tej okolicy. Ja na przykład na zloty jak sobie zabieram, to zabieram sobie ten zestaw od moich kolegów z Audi Felgi, od Tomka i Bartka. Oni mi z reguły jakieś fajne kółko dają, żeby to się fajnie prezentowało. Tu jest z Performance'a RS6 C8 koło. No i 440 mm ceramika, czyli takie wiecie, no pokazać jaja, co się tam potrafi zrobić. Czyli największe możliwe hamulce, jakie tylko są na świecie w tej chwili do aut osobowych, to tu jest to włożone. No i 10 tłoczek, taki fajny zestawik. Na temat tego Porsche 944 wam nie za wiele powiem. Chłopaków znam, z Niemiec przyjechali, zresztą tam jest też Arek. Arek, chodź na chwilę, Arek!
Chodź na chwilę.
Tak jest.
Spontanicznie, proszę pana. To jest Arkadiusz, funfel mój, współorganizator, mogę tak powiedzieć, współorganizator Prague Car Festival, tam macie taką flagę.
Tak, tak.
Zapraszamy. Nie obiecuję jeszcze, ale postaram się być. Postaram się być.
Bardzo się cieszę, oczywiście, jak najbardziej.
Arek siedzi w tuningu już ile?
Tak.
Z 20 lat pewnie, nie?
Ja bym powiedział gdzieś tak 15 na pewno.
Tak.
Na pewno, wiesz.
O, widzisz, tak.
No.
No jesteś wszędzie. I nabity, i nienabity, byłeś tu, byłeś tam.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Były wcześniej, tak.
Tak.
Krakowy, jakiekolwiek inne imprezy w Polsce, przez jest w Niemczech oczywiście, tak.
W Niemczech. Tak. Bo ty ogólnie mieszkasz w Niemczech.
No i tak, tak.
Arek to jest poliglota. W ilu ty języka gadasz w ogóle?
Czterech.
Czterech.
Tak. No i pozostało teraz Camp Rock Festival w Pradze, w Czechach, Czech Republic, na którą imprezę was wszystkich zapraszamy.
No także ładnie.
Słuchajcie, niedaleko Polski, Czechy, dokładnie, piękne miasto stare, Karlowy Most, tak.
Bliziutko. Tak.
No i oczywiście nasza impreza, która jest rozgrywana w halach targowych, w sobotę, niedziela, 1-2 listopada, zapraszamy.
Tak jest. Super.
Jakbyście chcieli przyjechać jakimś fajnym projektem, zgłaszajcie, słuchaj, do Dawida samochód, dokładnie, i miejsce się na pewno dla was znajdzie.
Ja przekażę kontakt ewentualnie. Super, super.
Zapraszamy.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, Dawidzie, dzięki serdecznie.
Między innymi właśnie, bo jeżdżę na te imprezy z różnymi firmami, no oczywiście, siłą rzeczy są to firmy, z którymi współpracuję, czyli firmy albo od których ja coś kupuję, albo firmy, które coś kupują ode mnie. Tak jak w tym przypadku, fajny zestawik tutaj wleciał z przodu na czterotłoczku, z tyłu 330, z przodu 370 mm i chłopaki to zamówili dla swojego klienta. Też był zwykły Golf, bo to nawet, nie wiem nawet jaki tu jest silnik, szczerze mówiąc, ale jakiś totalny zwyklak był i naprawdę bardzo fajnie go przerobili. No i oczywiście to, co ja naprawdę bardzo lubię i też widzę, że obserwujecie, RS-ik. Tego nie było widać, bo nie pokazywaliśmy tego odcinka w zasadzie, no bo ty nie miałeś czasu, a mi się bardzo spieszyło, żeby to założyć. Hamulce powiedzmy w 99% ukończone. Zaczniemy od przodu, bo tył jest jeszcze bardziej dojebany jak przód. Posadzone jest teraz auto, zobaczcie, tu są specjalnie zdjęte koła. Z tamtej strony jest najwięcej ludzi. Przychodzą tutaj właśnie do nas i to po prostu, no tak wydaje mi się, że przyciąga uwagę, nie? Nie mówiłem o tym jeszcze, więc zaraz o tym powiem. Pewnie jeszcze gdzieś w odcinku się to pojawi. Tarcza Aston Martin, już nie wiem, Vanquish czy DB9, nieważne. 410 mm na 40 grubości, 10-tłoczkowy zacisk, Porsche 911 992 Turbo S, czyli tak naprawdę auto moich marzeń. Jeśli tego RS-a kiedyś sprzedam, to raczej wleci, będę się kiedyś tam starał kupić Porsche, nie? Także tutaj wleciał ten zacisk Grzesiu z Gibrezy oczywiście, jak zwykle go polecamy. Zaciski wybrałem w zupełnie innej konfiguracji, słuchajcie, to jest kolor Lab 6, czyli to jest dokładnie ten sam kolor, który tu jest na tych wszystkich listwach, dokładkach. Jest on zrobiony w macie, polakierowany jest to matem. Oczywiście w transparencie logo RS też Grzesiu wykonał, jak dla mnie wygląda super, bo pasuje do koncepcji samochodu. Dobra, tył. No i tu z tyłu się bardzo sporo dzieje. Zaczniemy może sobie od tego zacisku, gdzieś tutaj się upalcował, widzę. Słuchajcie, czterotłoczek, ogólnie tarcza 390 mm, Porsche 911 GT3, czterotłoczek też z tego samochodu, a zacisk od ręcznego to jest Maserati, Alfa Romeo albo Ferrari. I on służy nam tylko jako hamulec ręczny.
Hamulce, tak jak powiedziałem, w 99% ukończone, ponieważ nie zdążyliśmy anodować tych dzwonów. Są to teraz w tej chwili jest to gołe aluminium, potem będę to demontował, no i będziemy to poddawać utwardzeniu powierzchniowemu. Dobra, słuchajcie, to już będzie w zasadzie koniec. A teraz dla tych, co lubią to najbardziej, czyli muzyczka na kanale DZB. Kuba na pewno coś tam fajnego znajdzie. Nie wiem co, nigdy nie wiem, co tam Kuba znajdzie. Teraz będą fajne przebitki. Kuba tam sobie wybierze parę fajnych samochodów i do tego będzie fajna muza w tle. Także dziękuję Wam bardzo. Oczywiście jak co roku zapraszam na takiego typu imprezy. Nie wiem, kiedy ten film opublikujemy, ale będziemy jeszcze na Dabicie. Tak, dokładnie. Na Dabicie będziemy za 2 tygodnie, czyli 12-13 lipca w Kielcach. Tam też będę na stanowisko z Jagodą i będzie nawet z nami Kiwi. Kiwi, tak. <laughs> To jest właśnie ekipa, kurwa. Dobra, dzięki, na razie.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river. Move back, nigga, move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come back with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about a white one, thinking about a bright side that I changed straight from the dark shit. No tape when I'm playing with the black gun, nigga. You ain't never been a god since the last run. No stats in the place that show. A lot of niggas tell me that I never really own. Track, track to the place, back, back.